Cześć, nazywam się Pawel Gorecki, jestem instruktorem Centrum Szkolenia Psów Perra i od ponad piętnastu lat zawodowo zajmuję się szkoleniami psów. Dzisiaj do Was przychodzę z nagraniem, które z pewnością, które z pewnością będzie inne niż te, które oglądacie na innych platformach. Dlaczego? Bo będę mówił trochę na przekór, na odwrót. Czyli zaborczość, super sprawa. Pies uparty, ciesz się, że dostałeś takiego. Pies, który się nie potrafi wyciszyć, bomba. I teraz chciałbym, żebyście zostali ze mną jeszcze chwilę i wam wytłumaczę. Zacznijmy od zaborczości. Jeżeli bierzemy psa, decydujemy się, szukamy mocnego psa, pitbulla, owczarka niemieckiego, belga i chcemy z nim pracować, to poniekąd podpisujemy kontrakt i godzimy się na to, że ten pies ma jakieś cechy, które predysponują go do jakiejś pracy. Skupmy się na owczarku niemieckim. Wiele osób będzie mówić o tym, a zaborczość zła i tak dalej. Zaborczość jest bardzo ważnym elementem, również w popędzie łupu, który pozwala nam zintensyfikować pracę psa. Więc ja u mojego psa, owczarka niemieckiego, rozwijam tą zaborczość. Chcę, żeby bardziej mu zależało na, jeżeli robimy obronę, na przedmiocie czy na pozorancie. W tym wypadku pracujemy z pozorantem, mniej sportowo, więc chcę, żeby on był zaborczy o tego pozoranta, chcę, żeby się nie chciał, chciałbym, żeby on to był, to, to była jego zdobycz, żeby ta, ta zdobycz była ważna. Jeżeli robimy z pozorantem do tropienia, chciałbym, żeby mu bardzo zależało. To można zacząć robić też na karmie. Chciałbym, żeby mu karm zależało na karmie, na zabawce, bo to jest moja siła, to jest mój argument do budowania i wzmacniania jego zachowań. Więc nie boję się tej zaborczości. Oczywiście, jeżeli dochodzi do jakiejś yy, skrajnej patologii, że pies gryzie właściciela, bo on się zbliża do jedzenia, to znaczy, że nie zrozumiałeś, nie zrozumiałeś tego tematu na samym początku i pozwoliłeś psu również pilnować ten przedmiot, to jedzenie przed tobą, a to nie o to chodzi. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby mu naprawdę zależało, żeby zabiegał o to, żeby pilnował tego, ale żeby wiedział, że pracujecie w jednej drużynie. Więc zaborczość jak najbardziej. Ja ją rozwijam, są ćwiczenia na rozwijanie zaborczości, motywacji, można powiedzieć na okrętkę. Yy, ale jest to element składowy łupu, ta zaborczość na samym końcu, przytrzymanie zdobyczy, yy, posiadanie jej i bronienie przed yy, innymi. Więc dla mnie jak najbardziej. Czemu takie robię hopsy? Bo ten gość bawi się kijkiem. E, także to jest bardzo ważne. Następne.
Mamy, że pies jest, bardzo często się pojawia takie stwierdzenie, że pies jest uparty. No, on jest uparty i nie da się nic z nim zrobić. Bardzo często słyszę to przy T T B, przy pitbullach, a też husky i tak dalej. Ten upór jest kluczowy, słuchajcie, jest kluczowy. Ja chcę, żeby pies był uparty. Chcę, żeby on, jak dostanie zadanie, żeby się uparł i je robił. Oczywiście, jeżeli go nie nauczę realizować zadania, jeżeli go nie nauczę realizować komend, no to ten upór <laughs> będzie działał na moją niekorzyść, prawda? No ale to nie wynika z tego, że nie wiem, coś jest niewłaściwą cechą, że ta cecha jest niepożądana. Ona jest jak najbardziej pożądana, ale trzeba umieć ją kontrolować, tak samo jak tą zaborczość. Jeżeli chcecie mieć psa dobrego w obronie czy w tropieniu, no to ważna jest ta zaborczość, ważny jest ten upór, bo nie chcemy, żeby on... Ja widziałem takiego psa, robiłem z nim kiedyś tropienie, zaczynaliśmy Rottweilerem. No, kawał skurczybyka, duży pies, on miał tam problem z agresją do ludzi, do psów, e, odpalał, kogoś pogryzł nawet. I potem myśmy to wszystko wyprowadzili. Bardzo ładnie sobie ten pies radził w otoczeniu, między psami, między ludźmi, na zajęciach. E, I zaczęliśmy sobie robić tropienie. No i on czuł pozoranta, wiedział, że jest za krzakami pozorant i chciał wejść i się ukuł. Zrobił krok do tyłu i on tam nie wejdzie. Pies ma przelecieć przez te krzaki. Ma przeskoczyć przeszkodę, przepłynąć wodę, żeby dostać się do pozoranta. Ma mu zależeć, ma być uparty na odnalezieniu tropu w tym wypadku, prawda? Czy na wygraniu walki, jeżeli jest to pies do obrony, no bo ten pies tam walczy, on nie gryzie, zdobywa rękawa. Taki pies użytkowy, on walczy. I takimi psami są na przykład właśnie owczarki belgijskie, dlatego są tak sobie cenione w pracy w policji. Są neurotyczne, one chcą pracować, one będą osiem godzin szukać zapachu, one chcą, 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 mają wkrętkę. I teraz, jeżeli ktoś tego nie kontroluje, no to ma Belga, który przez osiem godzin dziennie przy płocie myśli, jak prze-, przeskoczyć ten płot i on go przeskoczy. Nie dzisiaj, nie jutro, ale go przeskoczy. Jeżeli chce złapać dziecko z tornistrem, które przechodzi obok, to on je kiedyś złapie. Także to wszystko ma jakiś cel, jest potrzebne do pracy. Kolejną taką cechą jest ten brak wyciszenia. A, że pies się nie potrafi wyciszyć. I znowu, ja chcę mieć psa pobudzonego, jak z nim robię trop i ten trop nam się wydłuża z różnych względów, to ja nie chcę, żeby on mi po dwudziestu minutach, trzydziestu minutach, czterdziestu minutach zgasł. Ja chcę, żeby on pracował, żeby pracował, żeby pracował. No ale znowu, z drugiej strony, jeżeli mój pies się nie potrafi wyciszyć w domu, no to się nie regeneruje. Jeżeli nie potrafi przed pracą się wyciszyć, jeżeli nie potrafi wyciszyć się na spacerze, no to wtedy mam problem. No ale znowu to wynika z moich zaniedbań prawdopodobnie, bo rozbawiałem psa w domu, uczyłem pobudzenia, uczyłem, stymulowałem go i tak dalej. No i teraz się dziwię, czemu tego nie robię. Tak samo na spacerach, czy w aucie, że pies drapie i tak dalej, czy szczeka.
Także to są bardzo ważne elementy, które są potrzebne i na przekór tym nagraniom, które cały czas wskazują, że pies no, nie może być zaborczy. Pies, come! Że pies nie może być zaborczy, że pies y, musi być... Let's go! Że pies musi być wyciszony, że pies nie może być uparty, jak, jak pracować z upartym psem, jak go oduczyć bycia upartym i tak dalej, i tak dalej. To jest, to nie jest potrzebne. To tak naprawdę nie jest potrzebne. Umiejętna y, praca z psem i zarządzanie jego predyspozycjami to jest klucz. Dzięki bardzo, do zobaczenia. Następnym razem zostawcie w komentarzach opinię. Hej! Pies, come! Sit!